Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. A tutaj moje stado i Michała. Już na wolnym wybiegu, można powiedzieć, na polu. Ale na 20 <laughs> sztuk chyba 11 kogutów naliczyłem. Wszystkie się chowają pod spodem. Przestraszone. No i tu jeszcze sileczki są moje i coś tam jeszcze jest, chyba zielononóżka. Oj, się przestraszyły, uciekły, się nie pokażą. O następnym szorcie nakręcimy chyba wolierę, bo coś tam podciągnąłem trochę, ale nie będę dzisiaj zdradzał szczegółów. Także zapraszam do następnego. Pozdrawiam.